Gdyby Chuck Norris miał coś powiedzieć o tym samochodzie, powiedziałby, że to jedyny wóz twardszy od niego.
Witamy na kanale YouTube magazynu Classicauto.
Przed Wami czwarta generacja Chevroleta serii CK 1500, znanej szerzej jako Silverado. Jest to przedstawiciel pick-upów klasy full size, a prezentowany egzemplarz jest z pierwszego rocznika produkcji 1988. Samochód to jest typowa łopata, czyli nie należy się spodziewać żadnych finezyjnych rozwiązań. Samochód jest postawiony na ramie, posiada dosyć toporne, siermiężne zawieszenie, no i wygląda po prostu jak kilka prostokątów postawionych jeden na drugim. Nie ma tutaj żadnych szaleństw, aczkolwiek samochód w stosunku do poprzednika nieco się zaokrąglił, a w zasadzie jedynym ciekawszym akcentem są podwójne lampy w stylu Chryslera Voyagera. Poza tym samochód wygląda po prostu jak zwykły amerykański pick-up, czyli jest po prostu podporządkowany formie i w zasadzie tutaj mógłbym już zgasić światło i pójść do domu. Jako że jest to samochód przeznaczony typowo do pracy, technicznie również jest niezbyt skomplikowany. Przykładowo konstrukcja tylnego zawieszenia to jest sztywny most napędowy oparty na resorach, także to samo co na przykład w Polonezie Trucku. Podobnie jest z przednim zawieszeniem, które jest oparte na podwójnych wahaczach poprzecznych i jest to rozwiązanie już w tych czasach, ponieważ mówimy o samochodzie z lat 80. Konstrukcja niezbyt wyrafinowana, acz po prostu niezawodna, dlatego przez tyle lat uchowała się w samochodach tej klasy. Z nieco ciekawszych rzeczy samochód jest wyposażony w takie efektowne lampki obrysowe, które są tyle fajne, co i zupełnie niepotrzebne i tak naprawdę do niczego nie służące. No ale przynajmniej jest coś ciekawego, na czym można zawiesić oko i o czymś powiedzieć. Samochód przez całe swoje życie służył do pracy, dlatego wygląda jak wygląda. Ma mnóstwo obtłuków, obcierek, wgnieceń, dziur. No i po prostu widać, że samochód jeździł zgodnie ze swoim przeznaczeniem. Nikt się nad nim nie rozczulał, nikt go nie sprzątał po każdej operacji. Samochód miał po prostu jeździć. I jeździł, dlatego wygląda tak, jak wygląda. Kurde, a miał się tak ładnie zamknąć. Pod maską znajduje się 5,7-litrowy silnik V8, oczywiście benzynowy, jak to w amerykańskim samochodzie. Były oferowane również diesle. Wydawałoby się, że w samochodzie stricte do roboty taki silnik jest najrozsądniejszy, no ale to jest jednak amerykański wóz, a w amerykańskim wozie zawsze musi być tłusto, musi być mocno, musi być potężnie, dlatego pod maską siedzi 5,7-litrowe V8 które wypełnia dosyć szczelnie komorę. Z perspektywy użytkownika dostęp serwisowy jest dosyć prosty, aczkolwiek jest zasadniczy problem, że samochód jest tak wysoki, że aby dostać się do silnika, trzeba byłoby stanąć na taborecie. Ja w tej chwili stoję przy swoim prawie 1,90 m wzrostu w taki sposób, że maska kończy mi się powyżej pasa. Konstrukcyjnie silnik jest bardzo prosty i ma tę zaletę, iż rozrząd konstrukcji OHV składa się z raptem dwóch kółek i jednego łańcucha. Natomiast minusem jest to, że reszta osprzętu jest napędzana paskiem, który ma 7 mil długości i 49 kółek. Silniki są raczej bezawaryjne, jednakże jeżeli już przyjdzie coś przy tym silniku zrobić, a na przykład zostanie nas noc, z boku silnika znajduje się wspaniała lampeczka, którą można sobie rozwijać niczym przedłużacz i świecić tam, gdzie trzeba, po czym elegancko zwinąć i odłożyć na swoje miejsce. O! No jak zapewne słyszeliście, zamykane drzwi słychać na sąsiednim osiedlu. No niestety, tak jak już się rzekło, samochód jest dosyć toporny, co ma przełożenie na wszystkie jego cechy. Poza oczywiście dźwiękami zamykanego włazu od czołgu, no cała otaczająca nas rzeczywistość jest dosyć toporna. Typowo amerykańska jakość wykonania plastik. O, nawet nie dotykając niczego, coś włączyłem. Typowa amerykańska jakość wykonania deski rozdzielczej, czyli plastiki, które trzeszczą od samego patrzenia, rozłażą się od wjechania w byle dziurę. Spasowanie też takie mocno przeciętne. Dużo elektroniki, z której oczywiście niestety większość nie działa, ale kogo to interesuje. No i generalnie samochód jest, poza tym, że w środku toporny, jest duży i dosyć źle skalibrowany, jeżeli chodzi o stosunek szerokości do długości. Kabina jest bardzo szeroka. Kabina mieści trzy osoby i te trzy osoby rzeczywiście wszerz bez problemu się tutaj mieszczą. Jednakże problem pojawia się w momencie, kiedy trzeba się dopasować do samochodu wzdłuż. Przy mojej posturze mam problem z dosięgnięciem pedałów przy tej pozycji, gdzie muszę dosyć mocno wyprostować nogę w kolanie, a jednocześnie mam bardzo mocno podkurczone ręce. Nie mogę nic z tym zrobić. Będę musiał tak z tym żyć, no i niestety niezbyt mi się to podoba. No ale ten samochód niestety nie daje mi innej możliwości. Jedyna możliwość zmiany aranżacji wnętrza to jest przesunięcie kanapy w przód lub w tył. Oczywiście całej kanapy, ponieważ jest to jeden element, w związku z czym kanapa nie jest dzielona i przesuwając ją razem ze mną do przodu i do tyłu jeżdżą wszyscy pasażerowie. Przesuwając kanapę do przodu, dzięki czemu będę miał lepszy dostęp do pedału sprzęgła, kierownicę mam już tak blisko, że nie jestem w stanie ułożyć na niej rąk. Natomiast odsuwając kanapę do tyłu, tak że jestem w stanie kierownicę chwycić w sposób swobodny, nie jestem w stanie praktycznie już dosięgnąć pedału sprzęgła.
W związku z czym muszę przyjąć pozycję, którą miałem przed chwilą i pogodzić się z tym, że po prostu drogą kompromisu tak źle i tak niedobrze. Za trzyosobową kanapą znajduje się niewielki schowek, który jest dostępny po delikatnym odchyleniu oparcia. Za wiele tutaj się nie schowa, ale jakaś linka holownicza, parę części zapasowych, skrzynka z narzędziami, jakieś pierdoły, z którymi nie ma co zrobić, akurat się spokojnie zmieszczą. Przy próbie szybszego otwarcia kanapa się nie otworzy i są to względy bezpieczeństwa, żeby przy mocniejszym hamowaniu kierowca i pasażerowie nie wryżyli głową w deskę rozdzielczą. Widoczny na filmie egzemplarz jest w bogatszej wersji wyposażenia Scottsdale, która charakteryzuje się m.in. tym, iż posiada wykończenia w kolorze nadwozia. Jednym z tych wykończeń jest wspaniałej jakości tapicerka, która po latach eksploatacji okazało się, że niestety nie jest tak wspaniałej jakości, jak deklarował producent. Liczne wsiadania, wysiadania niejednokrotnie w stroju roboczym poskutkowały tym, iż po prostu materiał nie wytrzymał próby czasu i po 30 paru latach no nie wygląda już zbyt świeżo. Każde z trzech miejsc siedzących jest wyposażone w oddzielne pasy bezpieczeństwa, jednakże tylko dwa skrajne, czyli to, na którym ja siedzę, i skrajne siedzenie pasażera, jest wyposażone w trzypunktowe pasy bezpieczeństwa. Środkowe miejsce posiada wyłącznie pas biodrowy, więc w przypadku jakiegoś nieszczęśliwego zdarzenia pasażer leci i wali głową w tę jakże piękną dźwignię zmiany biegów. I właśnie to jest jedna z fajniejszych rzeczy w tym samochodzie, ponieważ jest to dosyć rzadka konfiguracja napędu na cztery koła i manualnej skrzyni biegów. W większości Chevrolety Silverado wychodziły z automatyczną skrzynią biegów. Ten egzemplarz posiada manualną pięciobiegową skrzynię, która jest oznakowana jako czterobiegowa z nadbiegiem. Obok dźwigni zmiany biegów znajduje się dźwignia sterowania napędami. Niestety nigdy w życiu nie posiadałem auta z napędem na cztery koła, więc wybaczcie mi, nie wiem, jak ten mechanizm się fachowo powinien nazywać, ale ważne, żebym wiedział, do czego służy. Docelowo samochód ma ustawiony napęd na tylne koła. Przesuwając dźwignię można załączyć dodatkowo napęd na przednie koła z reduktorem bądź bez reduktora. Samochód raczej nie jest terenówką, w związku z czym dodatkowy napęd na przednie koła raczej służył wsparciu przy wyjeżdżaniu z ciężkiego błota lub jeżdżeniu po polu kukurydzy. Chociaż patrząc na konstrukcję zawieszenia i ogólną prostotę samochodu, nie jest wykluczone, że samochód poradziłby sobie także w cięższym terenie. Tylko nie wiem, jak zniosłaby to deska rozdzielcza, pracując pod takim obciążeniem. Samochód pięknie zagadał, jednakże oczywiście od razu objawiły się pewne problemy natury jakościowej. Nie wszystkie kontrolki od razu zgasły, wskaźniki zaczęły troszeczkę świrować, natomiast na przykład poza skalę wyjechało ciśnienie oleju. Jednakże to, co jest fajne, co od razu się rzuca w oczy, to jest design tych wskaźników, ponieważ działają one na zasadzie przesuwającego się paska, w zasadzie obracającej się tarczy, która wypełnia przestrzeń, coś jak w naszych dużych Fiatach, tym, że tutaj wygląda to troszeczkę bardziej finezyjnie. Pewnym problemem jest też włączanie świateł, ponieważ przełącznik niestety pracuje w taki sposób, iż pracuje z nim cała deska.
Ale sam przełącznik działa, także auto jest gotowe do drogi. Zasadniczym problemem użytkowania w mieście Chevroleta Silverado jest to, iż ten samochód kompletnie nie nadaje się do jeżdżenia po mieście. Jest duży, jest głośny, jest twardy, jest niewygodny, jest paliwożerny, czyli posiada wszystkie cechy, które dyskwalifikują go w miejskiej dżungli. No i świetnie, właśnie o to chodzi. W samochodzie słychać pracę wszystkich możliwych mechanizmów. Przy każdym dodaniu, odjęciu gazu, przy każdej zmianie biegu, każdym wciśnięciu gazu, wciśnięciu hamulca, czuć, jak wszystkie mechanizmy samochodu pracują. Z racji tego, że auto ma toporne zawieszenie, niestety jeżdżenie po gorszej jakości drogach nie jest zbyt przyjemnym doświadczeniem. To zresztą zapewne słyszeliście na filmie, ponieważ wszystkie części ruchome, tak samo jak i te nieruchome, zaczynają pracować i w samochodzie słychać całą kakofonię dźwięków. Paka trzeszczy, wszystkie plastiki trzeszczą, wszystko podskakuje i ogólnie po prostu nie słychać najważniejszego, czyli na przykład silnika. Pedał sprzęgła pracuje niesamowicie twardo. Biegi wchodzą z bardzo dużym oporem, w związku z czym jazda Silverado w ruchu przypomina wyciskanie sztangi, ale przynajmniej czuć, że się jedzie. Samochód posiada ogromne pokłady momentu obrotowego i mimo iż silnik nie jest zbyt mocny, bo tak naprawdę około 200 koni mechanicznych z tej pojemności to jest wynik niezbyt oszałamiający, o tyle moment obrotowy jest taki, że samochód nawet na drugim biegu jeszcze pali opony. Na trzecim niestety nie jestem w stanie tego sprawdzić, ponieważ auto przyspiesza tak szybko, że momentalnie doganiam inne pojazdy. Przy większych prędkościach do kabiny zaczyna przebijać się nieco dźwięku silnika. Jest typowy dla amerykańskich V8, czyli ma charakterystyczny, nierówny gang. Nie jest natarczywy, przynajmniej nie jest natarczywy z kabiny, ponieważ jeżeli robi się przegazówki w miejscu, no niestety, bądź stety, zależy co kto lubi, dźwięk bardzo mocno niesie się po okolicy. Na długiej prostej samochód idzie jak pocisk i w zasadzie to jest jedyne miejsce, gdzie możemy wykorzystać pełni możliwości silnika. Samochód jest wielki, samochód jest ciężki, w związku z czym manewrowanie tym samochodem w ruchu jest przeraźliwie niewygodne. Coś, co zdecydowanie utrudnia jazdę tym samochodem, są jego rozmiary, ponieważ samochód jest tak naprawdę większy od wszystkiego, co się porusza jednocześnie w ruchu. I tak naprawdę przejeżdżając teraz obok pierwszego lepszego samochodu, wysokość burty jest na wysokości dachu zwykłego miejskiego samochodu. No to jest po prostu przerażające, biorąc pod uwagę, że tym samochodem też czasami może się zdarzyć jechać tyłem. Sytuacje przy na przykład zmianie pasa bądź poruszaniu się po parkingu ratują wielkie lusterka, jednakże niestety ze względu na znaczną szerokość samochodu lusterka są też narażone na nieprzyjemności.
Niestety nie wszędzie samochód się może zmieścić, w związku z czym trzeba po prostu bardzo uważać, wjeżdżając tym samochodem w ciasne uliczki, żeby po prostu zwyczajnie nie zrobić sobie krzywdy. Doznania są troszeczkę jak z prowadzenia Poloneza Trucka. I w zasadzie jedyną zaletą w stosunku do Poloneza jest to, że ten samochód posiada mocniejszy silnik. Poza tym poziom wyrafinowania i poziom doznań w trakcie prowadzenia jest bardzo podobny. No ale czego się spodziewać po samochodzie do ciężkiej pracy? Ma po prostu jeździć, a niekoniecznie ma wyglądać i robić dobre wrażenie. Ponieważ w samochodzie nie działa gniazdo zapalniczki, nie jesteśmy w stanie fachowym przyrządem zmierzyć czasu przyspieszenia do setki. W związku z czym zrobimy to w sposób analogowy. Zaczynamy od zera i startujemy. No, według zegarka wyszło około 10 sekund, co przy tej masie samochodu jest wynikiem zupełnie zgrabnym. Oczywiście samochód raczej nie służy do bicia rekordów prędkości, jednakże kto nigdy amerykańskim samochodem z tylnym napędem nie spalił opon, niech pierwszy rzuci korbowodem. Jeżeli chodzi o wyposażenie i funkcyjność tego samochodu, to nie ma tutaj zbyt wiele elementów, które by były godne uwagi. Wspomniane wcześniej radio elegancko komponuje się z deską, lecz niestety nie działa, więc nie mogę Wam zademonstrować, jak bardzo jest fajne. Posiada dodatkowo odtwarzacz kasetowy, który również niestety nie działa. Ponadto znajduje się suwak nawiewu, który oczywiście też nie działa. Sterowanie nawiewem, które wyjątkowo działa. Natomiast przy kierownicy znajduje się jedna manetka, która służy zarówno do sterowania kierunkowskazami, jak i wycieraczkami przedniej szyby. Dokładnie ten sam patent, co na przykład w Fordach z tego samego okresu. Jak już wcześniej wspomniałem, samochód kompletnie nie nadaje się do jeżdżenia po mieście. I niestety jedną z gorszych rzeczy, jaką można zrobić jadąc Chevroletem, jest wjechanie w wąskie osiedlowe uliczki, co też właśnie niestety zrobiłem. Dopóki nie muszę nic robić, tylko jechać prosto, sytuacja wygląda na opanowaną, jednakże problem polega na tym, iż samochód jest wielki, jest szeroki i nie bardzo jest jak wyczuć, gdzie ten samochód się kończy. I muszę bardzo mocno uważać, żeby nie trafić żadnego innego samochodu oraz modlić się, żeby przypadkiem nikt nie wyjechał mi z naprzeciwka. No i rzecz, która również nie pomaga, twardo działający mechanizm sprzęgła. Więc jeżeli muszę bardzo często się zatrzymywać, bardzo często ruszać i bardzo często jechać na półsprzęgle, Mogę dostać zakwasów, ponieważ tym samochodem po prostu nie da się jeździć miękko, tylko trzeba jeździć twardo. Żeby jeszcze bardziej obnażyć niepraktyczność tego samochodu w mieście, spróbuję nim po prostu zaparkować. Czynność bardzo prozaiczna, aczkolwiek może urosnąć niestety do rangi rzeczy niewykonalnej. Dla typowego miejskiego samochodu miejscówka powinna być osiągalna bez najmniejszego problemu. Jedyną zaletą jest to, iż samochód przez to, iż nie posiada tak naprawdę tyłu, tylko ma pakę, wszystko dosyć dobrze widać. Nie wyszło najgorzej, jednakże tak jakby samochód troszeczkę wystawał poza miejsce parkingowe. Poza tym teraz dochodzi kwestia ponownego włączenia się do ruchu, gdzie wyjechanie takim samochodem wymaga zajęcia całej szerokości jezdni, więc ponownie muszę poczekać, aż wszyscy przejadą. Czas mija, włosy mi rosną, słońce zachodzi, a ja cały czas próbuję wyjechać. Ojejku. No nie idzie mi to niestety zgodnie z planem, ale jest nadzieja, że się uda. Udało mi się nie uderzyć w żaden samochód, nie rozwalić ogrodzenia. Także można powiedzieć, że misja zakończona sukcesem. Aczkolwiek no, nie było to najmilej spędzone piątkowe popołudnie w moim życiu. To, że on jest właśnie taki kompletnie niepraktyczny i bezsensowny, właśnie tworzy jego klimat, że ten samochód tak naprawdę nie ma służyć do wożenia kwiatków i zakupów, tylko ma służyć do ciężkiej pracy. No, samochód ma być twardy, żeby mógł jeździć w ciężkich warunkach, ma być niezniszczalny, ma być niezawodny, no i taki wydaje się, że jest. No i to tworzy moim zdaniem właśnie fantastyczny klimat tego samochodu, który jest kompletnie bez sensu, ale czy wszystko musi mieć sens?
Jeżeli chcesz prenumerować magazyn Classicauto, zapraszamy na stronę www.classicautomag.pl sklep. Link znajduje się w opisie tego odcinka.